Będąc młodą lekarką, która na życzenie ministra zdrowia oraz PSL-u nie będzie palić ani papierosów, ani kandydatów na prezydenta i dlatego jeszcze się nie zgłasza, wszedł raz do mnie pacjent o wyglądzie dyskomfortowym.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, co panu dolega?
Domniemywam, że kość ogonowa. Notabene jestem z koalicji rządzący.
Miło mię. Widzę, że pan nie tylko polityk, ale i diagnostyk. <laughs> A jakie są objawy?
Jak tylko siędę, żeby pomyśleć o swojej sytuacji, to zaraz mię coś niemożebnie boli w siedzeniu.
A jaka jest pańska sytuacja?
Dwuznaczna, niby mam władzę w ręcach i dobrze się trzymię w sondażach, ale nie mam psychicznego komfortu.
Bo co?
Bo raz, klasa robotnicza jest dla mnie wrodzoną, a znowu ją muszę polewać wodą z armatek.
Ho, a dwa?
Dwa, pana Kaczyńskiego zdjąłem z NIK i teraz naród mówi, że sam nad sobą sprawuję kontrol.
A trzy?
Trzy, telewizję trudno mię ścierpieć, bo samowolna. To mię nie pochlebi, tu mię nie sfotografuje.
Czuję, że jeszcze ma pan zanadrzu cztery.
A jakże? Cztery. Niby jestem wolnorynkowy, a reprywatyzacji nie mogę zrobić, bo mię odrzuca. Zwłaszcza, że koledzy sporo uszczli i mało co się zostało. I na koniec pięć, procesy.
Jakie procesy?
Dawnych towarzyszy. Tu zaklajstruję, tu przedawnię, tu umorzę, ale sam efekt, że skórkojady się toczą, daje nam dyskomfort, nie? <laughs>
Przypominam, że jeszcze ma pan ból ogonowy.
Właśnie, jeszcze ból kości ogonowy.
Proszę się więc położyć na leżance i udostępnić ją mej diagnozie. Gdy pacjent opuścił kaleson, zbadałam go palpacyjnie. I już byłam w domu, głośno. Proszę pana, diagnoza jest prostą jak dziecko.
Co?
Ma pan zastarzały ropień kości ogonowej, którym kształtował się na moje oko około 45 lat i parę tygodni.
Wuj.
I teraz przy siadaniu, pomimo zmienionej sytuacji dziejowej, uwiera panu. Mogłabym go wyrżnąć.
Byłbym z góry zobowiązanym.
Zręcznie znarkotyzowałam pacjenta. Obnażyłam zastarzały ropień socjalistyczno-totalitarny. Usunęłam go skalpelem. Wyłyżeczkowałam dokładnie pole i założyłam z wacika dren demokratyczny, to jest, przepraszam, dermatologiczny.
Już po wszystkim. Proszę teraz na próbę siąść.
O, rany, żgło mnie jak nożem.
Proszę pana, jak coś narastało pół wieku, to musiało zostawić reklikt.
Ojej.
Na razie, jak pan będzie chciał znów usiąść, żeby pomyśleć o swej dwuznacznej sytuacji, to proszę to zrobić na stojący.
Oj. Dziękuję za zbawczą radę, za udany zabieg i wydalam się z nadzieją. Oj.
Ale raptus myślał, że chociaż ma taką aż zastarzałość, to po jednym cięciu wróci mu komfort. Inna rzecz, że kto wie, czy przez niechcący nie zostawiłam mu łyżeczki w ranie. Trudno. Errare homini lupus est. Do usłyszenia.